Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku pogramy sobie w Brawl Stars, a wy nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, zalajkować i dać jakiś komentarz i przypnę wam serduszko. A w dzisiejszym odcinku, już jak mówiłem, zagramy sobie w Brawla. Pokażę wam mój klan. Tu widzicie, macie klan. Byście dołączyli, było fajnie. Więcej osób by było, może do topki byśmy doszli. Nie wiem, ale było ogólnie fajnie. Dobra. Pokażę wam moje postacie. W początku oczywiście mam 28 postaci na 38. To jak widzicie, powoli wam będę pokazywał. Widzicie, mam Leona na dwóch Star Powerach. Gala też. Ale tak kim tu zagrać? Zagramy sobie może... Kim to? O, skinem to było. Na solo. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli dołączyć takiego klanu, czy nie za bardzo. Było fajnie, jakbyście dołączyli. No dobra. Trochę mi net mi ladżył. Ale nie gniewajcie się na to. Po prostu wszyscy korzystają z internetu i... No i tak jest. Dobra. Lecimy tam. Dobra. Tu ból jest, ulta muszę naładować. I tu mnie zaraz nie podjechał. Patrzcie. Dam mu taką emotkę. No i mówiłem o tym właśnie. Kurde. Powiedzcie ogólnie, co ja źle robię, jak źle gram, o co chodzi. Totalnie już nie umiem grać. Pokażę wam, ile mam pucharków. Sezon mi zabrał ogólnie. Widzicie? Jak coś za cicho mówię, to mówcie, nie? Dobra. Weźmiemy B, znaczy weźmiemy tego Maxa. Zagramy sobie tym razem. O, z Mikołajem. To taki... No, Mikołaj, dawaj. A nie, dobra, przed drzwi. Ogólnie, patrzcie, fajny klan. Jakbyście dołączyli, było kozacko. Bym z wami pograł. I ogólnie. Pokażę wam, patrzcie. Tutaj mam gemy.
Ogólnie chcę sobie wymaksować Nitę. Na Star Powera. Fajny skin do Leona. Sali Leon. Dobra, zrobimy jeszcze parę gierek i kończę. W sumie miałem tylko klan pokazać, ale dobra. Jak już was tak lubię, to sobie zagram jeszcze jedną gierkę i kończę. Wiecie. Tylko nie obraźcie się, że tak krótko. Dobra. Poco to jest jedna z moich ulubionych postaci. Oczywiście nie za bardzo. Oczywiście tak, no wstydzę się gadać do kamerki. Nie wiem, że mnie jakoś ten plujecie, będziecie mnie wyzywać, że jak się, nie wiem. Ogólnie. Dobra. Powiedzcie w sumie, co ja źle robię w Brawl Stars, czy wy też macie Brawl Stars, czy gracie w niego, ile macie pucharków. To wszystko napiszcie w komentarzach. O kurde. Dobra. Musimy uciekać. Mam taką emotkę. Ogólnie to z waszą pomocą wbił te puchary. Widziałem youtuberów. Grałem z takim jednym youtuberem. No i nie za bardzo był dobry, ale ja chyba nie byłem lepszy. Dobra, przegramy to. Dobra, mamy czwarte miejsce. No jak widzicie, mamy plus. Przypomnę jeszcze raz. Obyś dołączcie do tego klanu. Pogramy sobie, będzie więcej osób, jak już mówiłem. No i co? Ja chyba kończę. Nie zapomnijcie zasubskrybować, zalajkować tego kanału, dajcie jakiś komentarz, a ja wam przypnę serduszko. No to się z wami żegnam.